Jaki adres? Nie wiem, jaki adres.
Mała 3.
To jest klatka B? Nie.
Klatka B chyba. Ale jedziemy rocznik 2012. Jedziemy na które?
Ciasna winda.
No.
UTIB. Jakiś niemark czy... Nie wiem.
2012.
11. A tam 12, tutaj 11. Trochę dziwne.
No właśnie, to może to na przełomie tych.
A gong miał jak jakiś translift. Słyszałeś to?
No.
A jest przejście?
Nie wiem, zobaczmy. Jest.
O! Dobra, to idziemy. Do klatki C chyba.
Niby jest, ale...
Tył. Tutaj?
Proszę bardzo.
Dobra. Lift service.
Tak. To chyba blok SMB. Starówka, albo SL Centrum. Jedziemy na parter. 2012 również.
Konserwuję UTIB.
Tak. Cześć wszystkim. Jestem Tarnowski Windziarz.
Cześć, witam.
Ale się udało.
No.
Pewnie tu zuty były wcześniej albo zręb.
Pewnie tak, bo takie małe kabiny.
Tak, ale zut pewnie był. Dobra,
Fajne.
Dobra, wychodzimy.
Czekaj, to była klatka C, tamta była klatka B. Dobra, dzięki za oglądanie.